Część naszych czytelników szuka odpowiedzi na konkretne pytanie, przedstawiając swoją historię i pytając, czy tej konkretnej naszej książce, którejś z książek, znajdzie odpowiedź na swoje pytanie. Więc ja informuję, że każda z naszych książek, czy to wirusowa, czy nowotworowa, czy dotycząca chorób układu krążenia, opisuje zagadnienia dość szczegółowo, w całości. I dopiero przeczytanie całego tomu da Wam obraz sytuacji. To nie jest tak, że my sobie weźmiemy jedną substancję i wyleczymy się. Jeżeli tak chcecie postępować, to trzeba iść do lekarza. On Wam zaordynuje konkretny lek na nadciśnienie czy na cokolwiek innego i to ciśnienie obniży. Ale czy to będzie wyleczenie problemu, wyeliminowanie przyczyny? Oczywiście nie. Więc jeżeli chcecie podejść do zagadnienia faktycznie i faktycznie iść w stronę zdrowia, to trzeba zapoznać się z całością, przynajmniej tego, co napisaliśmy w tych książkach, żeby po pierwsze zrozumieć, a po drugie, żeby postępować sensownie i żeby uzyskać ten cel. A celem jest całkowite wyleczenie, wyzdrowienie. Także pamiętajcie o tym, nie ma jednorazowych metod, jednej tabletki, jednej substancji, która Was uzdrowi. Trzeba postępować szerzej i dlatego te nasze książki powstały, żeby unaocznić, na czym to wszystko polega.